Dzień dobry, witam w trzecim odcinku serii Biznes Mentzen. Dzisiaj powiem o tym, co zrobić, żeby nie mieć żadnych problemów z konkurencją. Gdy zakładacie nową firmę albo wchodzicie z już istniejącą firmą do nowej branży, waszym głównym problemem będzie konkurencja. Nie podatki, nie przepisy, nie urzędnicy, ale właśnie konkurencja. Wasi konkurenci prawie zawsze będą mieli dużo większe od was doświadczenie, będą mieli więcej pieniędzy, większą renomę, jakąś istniejącą markę, portfel klientów, doświadczonych pracowników, będą mieli wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby z wami wygrać. Zresztą prawdopodobnie nawet nie zauważą, że wchodzicie do ich branży, ponieważ zbyt będą zajęci walką ze sobą. I tej sprawy, mam wrażenie, mnóstwo ludzi nie docenia, czy też nawet nie zauważa i nie bierze pod uwagę konkurencji, kiedy zakłada nową firmę. Bardzo często widzę coś takiego, że na jakiejś ulicy na przykład zamyka się lumpeks. Obok jest 5 innych lumpeksów, ale ktoś postanawia w tym miejscu, gdzie jeden dopiero co padł, założyć kolejny. Albo na przykład mamy ulicę, gdzie jest koło siebie mnóstwo budek z kebabem i ktoś wpada na najlepszy możliwy pomysł. Skoro tam jest 6 budek z kebabem, to otworzę swoją siódmą, na pewno mi się uda. Albo jakaś kancelaria radcy prawnego, czy też kolejne małe biuro rachunkowe, nie różniące się niczym od setek innych małych biur rachunkowych. Taką sytuację, gdzie jest mnóstwo konkurujących ze sobą firm, które są do siebie dosyć podobne, gdzie się bardzo ciężko walczy o klienta, bo klient ma do wyboru najróżniejsze możliwości, ma możliwość skorzystania z usług tej firmy, czy drugiej, czy też trzeciej, gdzie wszyscy walczą jak mogą o tego klienta, zabijają się o niego. Te marże są coraz mniejsze, bo ponieważ część uczestników tego rynku próbuje konkurować za pomocą jak najniższej ceny, to taką sytuację nazywamy czerwonym oceanem. Jeśli wchodzisz na taki rynek, wpływasz na ten czerwony ocean, to co do zasady musisz konkurować jakością lub ceną. Przy jakimś poziomie ceny musisz zaproponować wyższą jakość lub przy jakimś poziomie jakości starać się zbić tą cenę. Uczestnicy Czerwonego Oceanu są zamknięci właśnie na tej osi. Jakość, cena. Starają się oferować rzeczy o wysokiej jakości z wysoką ceną lub o niskiej jakości z niską ceną. Segmentują sobie ten rynek i starają się w ramach niego w jakikolwiek sposób działać. Każdy to widzi chociażby na rynku samochodów osobowych. Mamy takie odpowiednie segmenty, jakieś auta tanie, średnie, jakieś tam premium czy luksusowe i każdy wie, że konkurują ze sobą firmy w ramach danego segmentu. Firmy działające na Czerwonym Oceanie definiują swoją branżę, wytyczają w niej granice, dzielą na segmenty. W ramach tych segmentów starają się konkurować albo szczególnie wysoką jakością, albo szczególnie niską ceną. Myślą w ramach już istniejących klientów działających właśnie w tym oceanie.
Tam jest bardzo dużo klientów, ale też jest bardzo dużo firm, dlatego te firmy zabijają się o tego klienta, proponując tak naprawdę towary dosyć wystandaryzowane o podobnym wyglądzie, o podobnej jakości czy też cenie. W wyniku tej konkurencji marże tam maleją, ceny są coraz niższe, te firmy padają i dookoła się leje krew, od której jeszcze bardziej wszystko czerwienieje. Przeciwieństwem Czerwonego Oceanu jest ocean błękitny. To jest zupełnie nowa branża, nowy rynek, w tym momencie jeszcze nieistniejący. Sytuacja nienazwana, niezdefiniowana, zupełnie nieznana w danym momencie przestrzeń rynkowa, na której nie ma żadnej konkurencji, marże są wysokie, jest mnóstwo klientów i wasza firma się tam bardzo szybko rozwija. Wyobraźcie sobie taki wielki, błękitny ocean, na którym mamy jeden samotny żaglowiec, do tego świeci słońce, jest ciepło, przyjemnie i dookoła nie ma absolutnie żadnej konkurencji. No prawdziwy raj dla przedsiębiorcy. Ale żeby znaleźć się w takim miejscu, to niestety najpierw trzeba się dosyć mocno napracować, dużo rzeczy wymyśleć i w dzisiejszym odcinku będzie o tym, jak znaleźć się w tym raju przedsiębiorcy. Przede wszystkim musicie przestać myśleć o konkurencji. Wasza konkurencja nie istnieje. Nie chcecie być tacy jak wasi konkurenci. Wasi konkurenci mordują się na tym Czerwonym Oceanie, a wy chcecie być zupełnie gdzie indziej niż oni. Jeżeli chcecie się znaleźć w zupełnie innym miejscu niż wasza konkurencja, to nie możecie być jak wasza konkurencja. W ogóle o niej nie myślcie, nie porównujcie się do niej. Załóżcie, że ona działa źle, klienci są z ich usług niezadowoleni, wy musicie być gdzie indziej. Zamiast o konkurencji myślcie o swoim produkcie, myślcie o swoim kliencie. Jeżeli skupicie się na konkurentach, to oni zakotwiczą wasze myśli w miejscu, gdzie są oni i nie pozwalają wam myśleć o czymś zupełnie innym. Jeżeli zamiast o konkurencji zaczniecie myśleć o produkcie, zaczniecie myśleć o klientach, o tym, jakie tak naprawdę mają potrzeby, o tym, czego im brakuje, co być może im się nie podoba w już istniejącej branży, wtedy dopiero będziecie mieli szansę na wymyślenie i stworzenie tego swojego błękitnego oceanu. Tylko bardzo ważna rzecz. Nie myślcie o tych potrzebach waszych klientów, którzy oni wprost artykułują. Tu żadne badania rynkowe wam nie pomogą. Gdybyście zapytali klientów, czego oni tak naprawdę potrzebują, to nigdy by wam nie powiedzieli, że iPhone'a albo Ubera. W ten sposób się nie da wymyślić błękitnego oceanu, bo to byłoby zbyt proste. Zastanawiajcie się o prawdziwych potrzebach waszych klientów, które oni czują, ale wcale o nich nie mówią. Żeby zaistniał błękitny ocean, musicie stworzyć zupełnie nową przestrzeń rynkową. Musicie się wyłamać z tej osi, im wyższa jakość, tym wyższa cena i zaproponować coś zupełnie poprzek tego. To znaczy musicie stworzyć zupełnie nową wartość, niedostępną do tej pory na już istniejącym rynku. Najprostszą, najlepszą metodą do znalezienia tej nowej przestrzeni rynkowej, do Zobaczenia, gdzie tak naprawdę ta ukryta wartość w tym momencie się kryje, jest metoda redukuj, eliminuj, stwórz oraz wzmocnij. Zastanówcie się, który z elementów istniejącej już na rynku usługi jest zupełnie zbędny, a do tej pory był przez wszystkich uznawany za pewnik, który tam po prostu musi być. Co możecie z tego produktu, z tego towaru lub usługi całkowicie wyeliminować i klienci w ogóle nie poczują różnicy, w ogóle nie będzie im to przeszkadzało. Musicie taką rzecz znaleźć. Następnie zastanówcie się, który z elementów tej usługi, czy też tego towaru można znacząco zredukować, co jest w jakiejś mierze oczywiście niezbędne, ale jakość tego może być znacząco zmniejszona, tak żeby oczywiście pozwoliło to na oferowanie Wam niższej ceny danego produktu. Następnie pomyślcie, który z elementów tej usługi, która jest na rynku, należy drastycznie wzmocnić. Gdzie są takie pokłady, gdzie możemy znaleźć zupełnie nową wartość dla klienta, jeżeli któryś z elementów znacząco wzmocnimy. I na końcu zastanówcie się, co do tej usługi można dodać, co tam należy stworzyć, czego nikt wcześniej inny nie miał, dzięki czemu ta usługa, czy też ten towar wejdzie na zupełnie inny poziom. Więc analizując dany produkt, analizując towar czy usługę, pomyślcie, co stamtąd wyeliminować, co zredukować, co wzmocnić, a co stworzyć. Przykład. Paczkomaty InPost. Kiedy InPost zastanawiał się nad tym, żeby wejść na rynek przesyłek kurierskich, zorientowali się, że przesyłki kurierskie, przesyłanie paczek w Polsce to jest prawdziwy czerwony ocean. Mamy największą konkurencję w całej Europie. Są obecne tu wszystkie duże firmy przesyłające paczki. Marże są najniższe w całej Europie. Jeżeli gdzieś nie należy wchodzić na ten rynek, to właśnie w Polsce. No ale podeszli do sprawy kreatywnie. Zastanowili się, w jaki sposób można zmodyfikować tą usługę i zauważyli ludzie z InPostu to, że 80% kosztu przesyłki paczki jest generowane na tej ostatniej mili, na tym ostatnim kilometrze, żeby przesyłkę dostarczyć do domu klienta. Ponieważ tego klienta wcale nie musi być w domu, on może gdzieś wyjść, tam trzeba gdzieś dojechać do niego pod dom, że jest to generujące bardzo duże koszty. I zastanowili się, jak tą usługę można zmodyfikować. I spójrzmy na to, czym są paczkomaty InPost właśnie metodą tego wyeliminuj, wzmocnij, stwórz czy też zredukuj. To, co InPost wyeliminował, to jest dostawa do domu. Ta oferta tego nie ma. Paczka pójdzie do paczkomatu i trzeba sobie samemu do tego paczkomatu dojść, ale paczka do nas do domu nie trafi. Czy to jest istotny element usługi przesyłania do kogoś paczki, który wcześniej był całkowicie oczywisty na tym rynku i nikomu do głowy nie przyszło, żeby tego elementu nie było, czyli dostarczenia paczki do domu, kiedy ktoś czeka na tą paczkę w domu. InPost postanowił wyeliminować. Kolejną rzeczą, którą InPost wzmocnił po cenie, jest czas. Nie musimy iść z awizo na pocztę, czekać w jakiejś kolejce, nie musimy zastanawiać się, ile czasu nam zajmie nadanie paczki. Podchodzimy do paczkomatu, wkładamy tam przesyłkę i idziemy dalej. Zajmuje całość parę sekund. A co InPost stworzył? To, że paczkę możecie nadać i odebrać 24 godziny na dobę. Nie musicie czekać na kuriera w swoim domu, nie musicie czekać, aż otworzą wam pocztę, nie musicie po pracy szybko biec na pocztę lub do domu, czekać na kuriera, żeby zdążyć od niego tę przesyłkę odebrać. Idziecie do paczkomatu wtedy, kiedy chcecie. Macie na to kilkadziesiąt godzin. Możecie pójść rano, wieczorem, w środku dnia czy w środku nocy. Nikomu to nie robi żadnej różnicy. Kolejny przykład znalezienia błękitnego oceanu. Na rynku funkcjonuje wiele konkurujących ze sobą gal bokserskich czy też gal MMA, gdzie walczą zawodowi sportowcy, zawodowi bokserzy. Te gale konkurują ze sobą zarówno o zawodników, jak i o widzów i wtedy pojawił się ktoś, kto uznał, że można na to wszystko spojrzeć inaczej. Postanowił wzmocnić tak naprawdę rozpoznawalność uczestników takiej walki i doprowadził do powstania gali freak fightów. Tam walczą różnego rodzaju celebryci, influencerzy, osoby, które są znacznie bardziej rozpoznawalne od uczestników zwyczajnych gal bokserskich lub gal MMA, ale znane są oczywiście nie z tego, że potrafią się bić. Dlatego równocześnie doszło do zredukowania, tak naprawdę wyeliminowania jakiegokolwiek poziomu sportowego. Ale okazało się, że jeżeli znacząco zwiększymy rozpoznawalność zawodnika, to widzowie będą tą rozpoznawalność cenić znacznie bardziej niż jego poziom sportowy. Okazało się, że widzowie bardzo często to w ogóle nie cenią, ani nie potrzebują tego poziomu sportowego, natomiast oczekują to, żeby po mordzie dawali sobie dosyć rozpoznawalni w danej grupie, oczywiście docelowej zawodnicy. Inny przykład, to już ładnych parę lat temu powstały pierwsze banki internetowe. Co tam wyeliminowano? Placówki bankowe. Ktoś pomyślał, że bank może być bez placówki bankowej, coś co wcześniej nikomu nie przyszłoby do głowy, bo bank każdemu się kojarzył jako ta placówka bankowa, do której się idzie zlecić jakiś przelew czy wypłacić pieniądze. W takim banku internetowym w ogóle nie istnieje. W zamian za to ceny usług takiego banku były dosyć niskie, ponieważ nie trzeba było utrzymywać całej sieci pracowników tych placówek fizycznych. No i do tego oferta często była dużo bardziej okrojona, bo przez internet można było zamówić sobie znacznie mniej rzeczy niż w takim okienku w banku. Inna firma, która znalazła błękitny ocean, to jest McDonald's. Wzmocnili znacząco cenę, to znaczy ona była znacznie niższa niż w konkurencyjnych restauracjach. Wzmocnili czas dostawy, to znaczy to jest fast food, czyli te burgery pojawiały się bardzo szybko u klienta. Za to została zredukowana oferta, która była węższa niż gdzie indziej, no oraz oczywiście została zredukowana jakość. Natomiast klientom to nie za bardzo przeszkadzało, pojawił się nowy, błękitny, wielki ocean fast foodów. To tyle, jeżeli chodzi o wyeliminuj, stwórz, zredukuj oraz wzmocnij. Przechodzimy do kolejnych metod szukania błękitnego oceanu. Kolejną metodą jest przyglądanie się alternatywnym branżom. Należy zobaczyć, jakie rozwiązania spopularyzowały się w innej branży, które możemy zastosować u nas. W ten sposób pomyślała firma Booksy, powstała w 2015 roku, gdzie można sobie rezerwować wizytę u kosmetyczki czy też fryzjera. Spojrzeli wcześniej na firmę Booking albo Airbnb, gdzie na tej samej dokładnie zasadzie można było sobie zarezerwować gdzieś pokój, to w Booksy można sobie zarezerwować kosmetyczkę. Niby zupełnie inna branża, ale dokładnie ten sam mechanizm Użyty z tamtej branży i zaszczepiony w branży rezerwowania sobie kosmetyczek czy też fryzjerów, stworzył nowy błękitny ocean. Należy też się przyjrzeć grupom strategicznym w waszej branży, czyli na przykład te towary luksusowe, średnie czy też te najtańsze i zobaczyć, czy nie ma czegoś w tej wyższej grupie strategicznej, co możecie zastosować u siebie. Jest jedna firma, która produkuje domy prefabrykowane, natomiast wykańcza je w sposób luksusowy, dzięki czemu ktoś, kto korzysta z oferty danej firmy, ma oczywiście tani dom wykonany z elementów prefabrykowanych, ale w środku wyposażenie ma na najwyższym poziomie, dzięki czemu zupełnie inaczej czuje się w tym domu prefabrykowanym, który łączy luksusową jakość wyłączenia z dalej stosunkowo niską ceną. Inna metoda to przyjrzenie się łańcuchowi nabywców w danej branży. Mamy na przykład firmę Novo Nordisk, która sprzedawała insulinę i wcześniej, zanim oni wpadli na pewien mądry pomysł, wszystkie firmy sprzedające insulinę koncentrowały się tylko i wyłącznie na lekarzach, no bo to lekarz przepisywał taką insulinę swojemu pacjentowi. Ale w Novo Nordisk pomyśleli inaczej i zastanowili się, czy przypadkiem przyjmowanie tej insuliny w dotychczasowej formie nie jest zbyt kłopotliwe dla końcowego klienta, czyli pacjenta. Wymyślili jakieś takie nowe strzykawki, dzięki czemu się to dużo łatwiej podaje i klient, pacjent nie ma żadnego problemu, żeby sam sobie taką insulinę zaaplikować i dzięki czemu pacjenci sami prosili lekarzy o to, żeby przepisał im insulinę tej firmy Novo Nordisk. Tu na szczęście takich problemów zdrowotnych nie znam, więc być może coś przekręciłem, ale mam nadzieję, że ideę rozumiecie. Podobnie trochę w swojej akcji marketingowej zachowała się firma Intel, no bo Intel jest producentem procesorów. Tak naprawdę żadnego klienta nie powinno nigdy interesować, jaki akurat procesor ma komputer, który on kupuje, bo powinien go interesować komputer. Natomiast Intel wygenerował markę Intel i sprawił, że klienci zaczęli kupować te komputery, które akurat mają w sobie procesor Intel, czyli nie pomyślał o swoich głównych nabywcach, czyli producentach komputerów, tylko skierował się bezpośrednio do klientów, którzy są znacznie dalej w tym łańcuchu nabywców w danej branży. Szukając błękitnego oceanu należy też zarzucić dwie konwencjonalne praktyki rynkowe. Pierwsza to koncentrowanie się na już istniejących klientach. Zamiast tego trzeba pomyśleć o nieklientach, o ludziach, którzy z jakiegoś powodu do tej pory nie kupują naszego produktu, zamiast o tych, którzy już go kupują. I druga konwencjonalna praktyka, którą należy zarzucić, to dążenie do jak największej segmentacji klientów i dostosowywaniu swojego produktu do coraz mniejszej grupy odbiorców. Zamiast tego należy szukać, co łączy tych wszystkich klientów i jaki produkt może zaspokoić potrzebę wszystkich klientów, a nie tylko takiej malutkiej niszy, która powstała w wyniku takiej zaawansowanej segmentacji. Gdy mówimy o nieklientach, to są trzy warstwy nieklientów. Pierwsza To są firmy czy też ludzie, którzy korzystają czasem z usług danej branży, ale robią to wybitnie niechętnie, robią to całkowicie z konieczności, bo wręcz ktoś ich do tego zmusza, bo nie mają żadnego innego wyjścia, ale marzą wręcz o tym, żeby przestać korzystać z usług danej branży. Należy zastanowić się, czemu tym klientom się to tak nie podoba, co sprawia, że kupują wasze produkty czy też produkty konkurencji z taką wielką niechęcią. Dlaczego chcieliby stąd jak najszybciej uciekać? Co im przeszkadza? Co ich tak naprawdę boli? Znajdźcie te miejsca, które sprawiają, że ta pierwsza warstwa nieklientów, ludzi korzystających z danych usług całkowicie z konieczności, co można zmienić, żeby nagle to stało się dla nich przyjemnością, żeby nie uciekali z tej branży, tylko żeby chcieli w niej dłużej pozostać. Druga warstwa nieklientów to ci, którzy świadomie odrzucają ofertę danej branży. Zapoznali się z nią, znają ją, wiedzą dokładnie, co firmy z danej branży oferują, ale nie zamierzają tego kupować. Znowu należy sobie postawić pytanie, co łączy tych ludzi. Dlaczego po zapoznaniu się z ofertą danej branży dalej twierdzą, że to nie jest coś dla nich? Być może wszystkich odstrasza cena, to znaczy mają taką potrzebę, ale ona pozostanie niezaspokojona z powodu ceny, no bo ta cena jest dla nich zupełnie nieakceptowalna. Być może proces zakupu jest nieakceptowalny, być może jakaś cecha tego produktu czy też usługi sprawia, że dana grupa nieklientów nie zamierza zostać klientami, a być może swoją potrzebę zaspokajają w zupełnie inny sposób, który wam być może nawet do głowy nie przyszedł. Musicie przeanalizować tych nieklientów i znowu zobaczyć, co ich łączy i co by sprawiło, że z nieklientów staliby się klientami, że jednak to swoją potrzebę by u was zaspokoili. Bo to, że tą potrzebę mają, jest pewne, ponieważ z jakiegoś powodu interesowali się ofertą danej branży, po czym niestety ją odrzucili. I trzecia warstwa nieklientów to są ci, którym nawet do głowy nie przyszło skorzystanie z waszych usług, którzy nawet nie pomyśleli o tym, którzy nawet nie zainteresowali się daną ofertą, bo w ogóle w ich głowie taka myśl się nie pojawiła, że być może zaczęlibyśmy z tego korzystać. Tu również musicie przeprowadzić pewną analizę, zastanowić się, co by się musiało stać, żeby dana grupa nieklientów, ludzi, którzy nawet nie myśleli o waszej branży, jednak w jakiś sposób się wami zainteresowało. Co musicie zmienić, żeby ludzie, którym nawet do głowy to nie przyszło, nagle taka myśl się u nich w głowie zadomowiła. Analizowałem sobie właśnie te różne warstwy nieklientów i szukałem błękitnego oceanu, kiedy planowałem, projektowałem usługę Mentzen Plus, którą oferuje moja kancelaria. Zauważyłem wtedy, że polscy przedsiębiorcy bardzo rzadko korzystają z usług prawnika czy też doradcy podatkowego. Mają ewidentnie taką potrzebę, żeby ich biznes był zabezpieczony prawnie i podatkowo. Na pewno chcą płacić niskie i proste podatki, chcą się czuć bezpieczni, że skarbówka ich nie zniszczy, że mają dobrze podpisane umowy z kontrahentami czy też z pracownikami, że przestrzegają wszystkich przepisów i że państwo również krzywdy im nie zrobi, tak samo jak i ich kontrahenci, ale z jakiegoś powodu nie jest to zupełnie powszechne, żeby polski przedsiębiorca, zwłaszcza ten drobniejszy, korzystał z potrzeby z usług prawnika.
Stąd polscy przedsiębiorcy pod kątem usług prawnych z całą pewnością są swego rodzaju nieklientami. I zacząłem szukać takich barier wejścia. Co sprawia, że firma nie korzysta z prawnika? No i zauważyłem, że ta branża działa wybitnie dziadowsko. No bo zobaczcie, wyobraźcie sobie, że jesteście przedsiębiorcą, musicie skorzystać z usługi prawnika. Najpierw musicie takiego prawnika znaleźć. Szukacie takiego, który akurat specjalizuje się w danej branży, być może szukacie z polecenia. Sam proces znalezienia prawnika zajmuje wam trochę czasu. Potem do niego dzwonicie albo piszecie maila, on was zaprasza na spotkanie, za pierwszą konsultację bierze kilkaset złotych, po czym mówi, że no jest w stanie zająć się waszą sprawą i to będzie kosztowało znowu kilkaset złotych za godzinę, ale on nie wie, ile godzin to będzie trwało, ani tak naprawdę nie wie, czy to się w ogóle uda, no bo sądy są oczywiście różne i może się skończyć najróżniej. No i gdy klient widzi tego rodzaju oferty, widzi, w jaki sposób go branża traktuje, no to nabiera wrażenia, że to rzeczywiście nie jest dla niego i że wcale nie musi z tego skorzystać, co nie znaczy, że nie ma takiej potrzeby. Wyobraźcie sobie, że tak samo wyglądałby proces nabycia krzesła, że najpierw musicie znaleźć jakiegoś stolarza, następnie zapłacić mu kilkaset złotych za to, żeby w ogóle się z wami spotkał. Powiecie mu, czego potrzebujecie, on tak zacznie myśleć, no dobra, to to będzie kosztowało 300 złotych za godzinę, ale ja nie wiem, ile czasu mi zajmie wyprodukowanie takiego krzesła i też nie wiem dokładnie, czy ono będzie działać. No kiedy proces zakupu krzesła wyglądałby w taki sposób, to prawdopodobnie byście tego krzesła po prostu nie kupili, co nie znaczy, że nie mielibyście potrzeby siedzenia na czymś. Jestem przekonany, że dokładnie tak samo jest z usługami prawnymi, to znaczy ta potrzeba jest realna, ona istnieje, niestety sam proces zakupu, proces świadczenia tych usług no nie jest dostosowany do oczekiwań klientów, przez co są oni nie klientami. Dlatego postanowiłem wyeliminować te bariery i w naszym tym programie subskrypcyjnym Mentzen Plus miesięczna usługa kosztuje u nas zaledwie 2 zł, dzięki czemu wyeliminowaliśmy tą barierę wejścia. Każdy przedsiębiorca może zostać naszym klientem i za 2 zł ma audyt prawny, ma audyt podatkowy, ma wysłanie pisma o zapłatę podpisanego przez radcę prawnego, dostęp do naszych newsletterów, bazy wiedzy oraz zniżki na wszystkie nasze usługi. To jest ten pierwszy poziom, kiedy klient już z niego skorzysta, no a mam nadzieję, że skorzysta, ponieważ 2 zł to jest naprawdę niewiele, miała być złotówka, ale się okazało, że program płatniczy Stripe, z którego korzystam, nie przyjmuje niższych płatności, więc musieliśmy ustalić na minimalnym poziomie 2 zł. Jeżeli wtedy z tego audytu prawnego albo podatkowego wyjdzie, że rzeczywiście jego firma ma jakieś problemy, że mógłby płacić niższe podatki, ewentualnie, że mógłby mieć inaczej skonstruowane regulaminy, umowy, czy lepiej przestrzegać jakichś przepisów, dostaje kolejną ofertę, że jeżeli ma tam przychody poniżej 1 000 000 złotych, to za 349 zł miesięcznie może mieć dostęp do nielimitowanych konsultacji, comiesięcznych różnych audytów kolejnych obszarów działalności swojej firmy i znowu zaspokajamy tą jego potrzebę w stosunkowo, tak mi się wydaje, tani, prosty, zwłaszcza w zakupie sposób. Jeżeli porównamy proces zakupu jakiejś usługi prawnej takiej standardowo, gdzie nie znamy wyceny, nie wiemy, ile to godzin będzie zajmowało, będzie na pewno strasznie drogie, z tym, że najpierw płacimy 2 zł, potem ewentualnie płacimy niecałe 350 zł miesięcznie i mamy dostęp do nielimitowanej liczby konsultacji, tak żeby na pewno rozwiązać nasz problem, to widzimy, że to jest niebo a ziemia i mamy ten błękitny ocean, bo ta usługa jest w ogóle nieporównywalna z tamtą usługą, którą oferuje na standardowych warunkach rynek. Do tego dochodzi łatwość rezygnacji, bo wystarczy znowu kliknąć myszą, że rezygnuję, nie ma żadnych okresów wypowiedzenia. Klient w każdym momencie może zrezygnować z takiej usługi. Czasem różne firmy prawne oferują oczywiście abonamenty, czy też liczbę godzin w miesiącu, na przykład z dwuletnim okresem wypowiedzenia, gdzie ten klient czuje się związany, a u nas w ogóle nie jest związany, więc ta łatwość zakupu, łatwość rezygnacji, szeroka oferta i niska cena sprawiają, że ta usługa drastycznie różni się od tych standardowych usług, tworzy zupełnie nowy, błękitny ocean, na którym jest zupełnie nowa wartość, zupełnie nowa jakość oferowana klientowi. Musicie jednak pamiętać, że nawet jak już wymyślicie ten błękitny ocean, nawet jak wpadniecie na to, w jaki sposób zupełnie inaczej oferować usługi w waszej branży, no to niestety każdy błękitny ocean z czasem czerwienieje. To znaczy zawsze pojawia się w końcu po jakimś czasie ta konkurencja, gdy już widzi, że to, co wy robicie, było słuszne i że klienci to cenią i że warto się pojawić na takim rynku z taką dokładnie usługą, no to nagle się okaże, że wasz błękitny ocean stał się oceanem coraz bardziej czerwonym w miarę tego, ile kolejnych nowych firm na taki ocean się wybiera. Chociażby w przypadku InPostu, o którym mówiłem, mamy paczkomaty InPost, ale paczkomaty zaczęły też uruchamiać DPD, ostatnio nawet Orlen czy też Poczta Polska, więc mamy kolejnych naśladowców, którzy próbują wykorzystać dokładnie ten sam pomysł. Dlatego trzeba od samego początku starać się działać w taki sposób, żeby postawić możliwie dużo barier wejścia, żeby odstraszyć tą potencjalną konkurencję po to, żeby ten błękitny ocean jak najdłużej był błękitny, żeby jak najmniej tej czerwieni się na nim pojawiało. Możecie oczywiście starać się tu o różne patenty, możecie starać się utożsamić markę z waszym produktem, chociażby te paczkomaty. Jak ktoś mówi paczkomat, to zawsze ma w głowie takie żółte urządzenie, a nie czerwone czy niebieskie. Możecie starać się tak szybko rozwijać firmę, osiągnąć tak szybko taką skalę działania, osiągnąć jakieś efekty sieciowe, tak żeby nie opłacało się już nikomu wchodzić na wasz rynek, ponieważ macie już tam zbyt dużą przewagę skali. To jest proces, który w zasadzie nigdy się nie kończy. Jeżeli tworzycie jeden błękitny ocean, to prędzej czy później, niezależnie od tego, jakie byście tam bariery wejścia nabudowali, zawsze konkurencja prędzej czy później się tam dostanie. Dlatego nawet jeżeli w swojej firmie wymyślicie jakiś błękitny ocean, wpłyniecie na niego, Będziecie przez długi czas sam na sam z waszymi klientami, wasze marże będą wysokie i konkurencji nie będzie, to ona z czasem i tak w końcu tam przypłynie. Dlatego ten proces szukania błękitnego oceanu powinien być stały. To nie jest tak, że raz to wymyślicie i już macie z głowy temat na 10, 15 czy też 20 lat. Cały czas powinniście analizować swój rynek, powinniście analizować sąsiednie rynki, cały czas powinniście myśleć za pomocą tej metodologii i zastanawiać się, jak znaleźć kolejny błękitny ocean. Bo jeżeli tego nie zrobicie, jeżeli sprawicie, że osiądziecie na laurach i nie będzie wam się chciało po raz kolejny podejmować tego wysiłku intelektualnego, no to ocean stanie się czerwony i znowu będziecie w punkcie wyjścia. Dlatego cały czas myślcie o nowych możliwościach i szukajcie swoich błękitnych oceanów. A jeżeli szukacie inspiracji i nie możecie na żadną wpaść, jeżeli nie macie teraz dobrego pomysłu, jak znaleźć błękitny ocean, to bardzo serdecznie zapraszam Was na konferencję Everest 28-29 maja w Katowicach, gdzie w otoczeniu setek przedsiębiorców takich jak Wy z całą pewnością będziecie w stanie wspólnie na jakiś pomysł wpaść, zainspirować się, podejrzeć czyjeś metody działania, skorzystać z czyjegoś doświadczenia i jest wielka szansa, że wtedy swój błękitny ocean znajdziecie. Do zobaczenia.